Hejka, dzisiaj czeka mnie super dzień, bo jadę do studio, do Levelonka, który jest właśnie tutaj po drugiej stronie kamery i będziemy nagrywać drugą piosenkę już na TikToka. Ostatnio nagrałam pierwszą i uwaga, uwaga, ma sto dziewięćdziesiąt dwa przecinek osiem tysiąca plus czterysta sześćdziesiąt dograń. Także teraz muszę iść się szybko pomalować, żeby wyglądać jak człowiek w końcu. Musimy zjeść marchewkę na śniadanie. Musimy iść do paczkomatu po tajemniczy instrument, o którym dowiecie się później, bo teraz wam nie powiem, bo sama nie wiem, co to jest. Ale podobno tajemniczy instrument, dzięki któremu będę super śpiewać. A później nie wiem, co zrobimy. Później widzimy się może w studiu już. Także pa!
Y, co to jest?
Co?
To wszystko tutaj o...
Nie wiem.
Aha, okej. Mam coś dla ciebie.
Z rzodkiewką? Przecież wiesz, że mam uczulenie.
<laughs> Jakie uczulenie.
To ja. A ty masz tego tosta z serem i z tym mięskiem takim?
Mam, mam, nie interesuj się.
<laughs> Ale tam to chcesz też udziubnąć. To jest pycha. Tam to też jest pycha.
Ale dużo dziubnęłaś.
Ale chcę i to, i gryzka tamtego. Tamto jest też pycha.
Czemu kobiety chcą wszystko naraz mieć? Nie możesz się skupić na jednym?
Mm. Mm-mm. Mm. Mm.
Gotowa?
Tak.
No dobra, no to zakładaj słuchawy. Nie podskakuj tak, się zmęczysz.
A gdzie są słuchawki? Uwaga, jaką... <clears throat> To po tej czy po tej? Po tej, po tej. Jaką pierwszą rzecz trzeba zrobić, jak się zaczyna?
Beknąć.
Trzy. Trzy. Dwa. Trzy, dwa, jeden, kolanko! Uuu.
A, no kolanko, dokładnie. Kolanko musi być.
No, kolanko Alka.
Właśnie podnieśmy... Podnieś... Kurde! Właśnie podnieś... Kurde!
Podnieśliśmy tonację.
O! Tak, o cztery i pół tony, żebyś miała y, lepszą dla siebie. I to brzmi tak.
A podniesiono o cztery pół tony to nie można łatwiej mówić podniesione o dwa tony? Bo pół ton i pół, pół ton?
Bambi, ty mi impregnujesz.
<laughs>
I. A to z moim wokalem. Oj.
Wypisuję. Chyba powiem mu, że on jest zwykły.
Yy, no, dlatego teraz lepiej będzie, jak wapniaczka zaśpiewa.
<laughs> Tak, więc zaraz będę.
Piosenka o twoim byłym to jakiś konkretny?
Ty. <laughs> Żartuję. Do swojej byłej śpiewaj to Do widzenia.
Zmień studio.
<laughs> To jest pełna profeska, bo gotowy tekst już jest. <laughs> Ja nic nie robię, tylko robię zdjęcie.
No bo tekst złożyliśmy wczoraj.
Tak, załóżmy, że właśnie to zrobiliśmy.
Bo, bo to tylko cztery linijki, bardzo prosto było akurat ten tekst przerobić. A w twoim wykonaniu to piosenka nabierze zupełnie nowego oblicza.
Dokładnie, więc mamy tekst. No peweks.
Dobra.
O, palce sobie przy ten. Jak zakładam słuchawki, to mi tu palec się ściska. O tak o. I mi się ściska. Tak nie ściska, a jak zakładam, to tak się ściska.
Mhm. <laughs> Ty to masz przygody jak Indiana Jones.
<laughs> Nic już nie słyszę.
<laughs> Ale to... <laughs> Jeszcze muzyka nie leci.
<laughs>
<laughs>
To właśnie nie słyszę.
Aha.
Dobra. Były do mnie dzwoni cały czas. Nie odbieram, bo by wyszedł niezły kwas. A mój były ciągle do mnie wypisuje. Chyba powiem mu, że on jest zwykłym. A mam śpiewać końcówkę?
Nie musisz. Tylko...
On jest zwykłym pi.
Tak, tam gdzie i tak wypikane, to nie musisz śpiewać tego.
Aha, dobra. <clears throat> Do mnie dzwoni cały czas. Nie odbieram, bo by wyszedł niezły kwas. Przepraszam.
Dobra, musisz trenować dużo razy sobie prześpiewać, żeby się czuć na maksa pewnie w tym, nie?
Czuję się pewnie.
Czujesz się?
No pewnie, że tak. A ja nie chcę tak tego brzydkiego słowa śpiewać. A mój były ciągle do mnie wypisuje. Nie odbieram, bo by wyszedł niezły kwas. Były do mnie dzwoni cały czas. Znaczy, bez przekonania śpiewam, tak?
Nie no, śpiewasz dobrze, ale jeszcze może być lepiej.
Ale nie mam przekonania, że on taki był cham, nie?
No. No nie, no musisz sobie wyobrazić swojego byłego.
Jestem miła. <laughs> Przepraszam.
<laughs>
Ara, czyli mam być agresywna, tak?
Tak.
W tym agresja.
Tak, spróbuj teraz.
Puszczaj. <coughs> A mój były ciągle do mnie wypisuje. Chyba powiem mu, że on jest zwykłym. Psuje. Chyba powiem mu, że on jest zwykłym.
Wchodzisz.
No bo tam jest, a mój były. I tak bardzo szybko jest.
No.
A nie ma takiego, że ja wiem, że już się przygotowuję do wejścia, tylko tu, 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 tu.
Nie no, jest cztery takty ci dałem hi-hatu. <laughs>
<laughs> Jakieś słowo trzeba wcześniej jeszcze dodać.
No jak słowo? Raz, dwa, trzy.
Dobra.
A mój były. Po trzy. Dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, a mój były.
A mój były.
Okej.
No.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Aha, dobra.
Kumasz.
Kumam.
Policz jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy.
To ja nie umiem tak liczyć.
<laughs> Ja nie umiesz do trzech liczyć?
Ja nie czuję jednak tego raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. A mój były do mnie dzwoni. Nie wyszło, prawda?
No idealnie jest.
<laughs>
Dobrze jest. Nagramy jeszcze dwa razy. No ale teraz jest git.
Jest git, słyszycie?
Na siłę się nie ma co czepiać.
Na siłę się nie ma co czepiać.
Prosta piosenka, dobra wokalistka.
Jestem, jestem dobrą wokalistką, a jak wy piszecie, że nie umiem śpiewać, to się nie znacie.
<laughs> Jesteś. <laughs> Dokładnie.
I mi zazdrościcie.
<laughs> Dokładnie.
Właśnie. Śpiewamy dalej. Bo chcę to le le <laughs> lepiej to chcę jeszcze wszystko.
No. No, już nagrane.
Dziękuję. Do widzenia.
<laughs> No co do widzenia? Pięć tysięcy. No co? Co? To jest pięć tysięcy?
<laughs> Tak.
Czy twój, twoje ugłaszczenie jest warte pięć tysięcy?
Jest warte bezcenność.
Dobra, możesz wracać już na swoje miejsce. No.
Teraz on będzie coś robił. Będzie robił tą magię. A ja będę siedziała na komputerku. Czyli w pół godziny ja wszystko nagrałam i ty wszystko zrobiłeś?
No, to same refle tylko.
Czy to oznacza, że ja jednak umiem śpiewać?
No a jak?
No dobra.
Dobra. Puszczam.
Dobra. A mój były do mnie dzwoni cały czas. Nie odbieram, bo by wyszedł niezły kwas. <laughs> Dobre.
<laughs> Podoba ci się?
Podoba mi się.
Mi też się podoba.
No, fajne.
Jest z nami Folk Lady i jeszcze nie słyszała piosenki, którą nagrała Wapniaczka dzisiaj i to będzie jej reakcja na piosenkę Wapniaczki.
Cześć.
Uwaga, puszczam.
A mój były do mnie dzwoni cały czas. Nie odbieram, bo by wyszedł niezły kwas. A mój były ciągle do mnie wypisuje. Chyba powiem mu, że on jest zwykłym chu...
<laughs>
Jestem w szoku.
Jest w szoku.
Jak podoba ci się wersja damska mój, moja była?
No, myślę, że jest lepsza niż oryginał.
<laughs>